No i dwa słowa odnośnie takiego zespołu, który nazywa się ładnie zespołem nagłej śmierci łóżeczkowej. Sytuacje się zdarzają i to jest jakby, jest to przez długi czas był taki temat trochę zagadka, tak? Czyli to jest taka sytuacja, w której dziecko przestaje oddychać w czasie snu i jeżeli dojdzie do zatrzymania krążenia i dojdzie do zgonu w czasie snu i wówczas bada się, czy to dziecko nie miało jakichś chorób lub też nie doznało jakichś urazów, które wywołały taki stan i nie znajduje się żadnej przyczyny zatrzymania oddechu, zatrzymania krążenia, to rozpoznaje się ten zespół nagłej śmierci łóżeczkowej. I słuchajcie, to zazwyczaj wiąże się z sumą występowania takich czynników, które predysponują do tego, żeby taki zespół nagłej śmierci łóżeczkowej występował, a najczęściej wśród tych czynników, które predysponują do wystąpienia takiego zdarzenia, jest no po prostu jakby higiena spania dziecka, tak? Czyli dziecko jednak powinno spać w swoim łóżeczku, tak? Ale w naszym pokoju. Tutaj ja nie będę prorokiem, bo ja sam spałem ze swoimi dziećmi w dużym łóżku, po prostu było to dla mnie wygodniejsze, a starsza córka bardzo się kręciła i nie tolerowała spania sama, więc ja z nią spałem. Więc tutaj nie, nie będę się mędrkował, po prostu mądra książka mówi, że jednak dziecko powinno spać we własnym łóżeczku, ale zawsze w pokoju rodziców, że w tym łóżeczku nie powinno być totalnie nic na początku, oprócz materaca, tak? Nie powinno być totalnie nic oprócz materaca, ponieważ są dzieci, które mają bardzo silny odruch ssania. Jeżeli im ten smoczek w nocy wypadnie, tak? Albo one nie dostają tego smoczka na noc, tak? Chociaż można bezpiecznie dawać smoczek dziecku na noc, tak? To one znajdą sobie, kręcąc się, tak szukając, jak znajdą swój kciuk czy swój, nie wiem, swoją dłoń, to jest spoko, no, pół, pół biedy, nie? Ale jak znajdą jakiś farfocel, element zabawki, jakiś luźny element koca, poduszki, jakiejś szmatki, przytulaczki, czegoś innego, to wsadzą go sobie do ust i będą susać. No i spoko, no i jest to zaspokojenie odruchu ssania, tylko problem polega na tym, jak one to zaaspirują do dróg oddechowych, nie zdążą się przekręcić. Taki zwyczajnie w świecie będzie to spływa, sprzyjało udławieniu się w czasie snu. Ok? Czyli zero przedmiotów, śpimy raczej na pleckach, śpimy w pokoju rodziców, ale jednak łóżeczko powinno być, powinno być oddzielne. No i słuchajcie, palenie papierosów. Jeżeli są rodzice, którzy palą, rodzice, opiekunowie, dziadki i tak dalej, no jest potrzeba palenia w, w, w mieszkaniu, tak? I no to nie robimy tego w tym pokoju, w którym śpią, śpią dzieci, tak? Tego przenigdy nie robimy w pokoju, w którym śpią e, maluchy, ponieważ jest to jeden z czynników, które zostały potwierdzone, które sprzyjają występowaniu tego zespołu nagłej śmierci łóżeczkowej, tak? Gdybyśmy zaobserwowali dziecko, nie wiem, budzimy się w nocy, coś nas tam wybudziło, dziecko nie reaguje, nie oddycha prawidłowo, też nie oddycha wcale, zaczynamy od stymulacji, wyciągamy dziecko, pocieramy, poklepujemy, sprawdzamy, jeśli jest sine, wiotkie i nie reaguje, no to już Państwo wiecie, tak? Kluczowe są oddechy ratownicze w liczbie pięciu i szybkie powiadomienie na służb ratunkowych, czyli numer dziewięć dziewięć dziewięć.